Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki.
W dzisiejszym odcinku, tak troszeczkę nietypowo, postanowiliśmy zabawić się na sianie. Ja nazywam się Przemek Malec i zapraszam Was na kolejny odcinek magazynu łowieckiego Darz Bór.
Panie redaktorze, z chłopakami na sianie? No dobrze, nie od dziś wiadomo, że magazyn Darz Bór, mimo że o poważnych rzeczach głosi, z przymrużeniem oka nieraz patrzy. A dzisiaj, mimo wesołego początku, poruszamy jak najbardziej poważny temat redukcji populacji lisa, która w różnych formach odbywa się w coraz to innych zakątkach Polski. Tym razem trafiliśmy w rejon Uniejowa pod Łodzią, gdzie odbywają się wielkie powiatowe łowy, w których co roku uczestniczą miejscowe koła. O tym, jak tutejsi myśliwi radzą sobie z problemem nadmiernej ilości lisów i czy takie polowania przynoszą wymierne korzyści, zobaczycie w dzisiejszym odcinku magazynu łowieckiego Darz Bór. W dniach od 7 do 9 lutego na terenie obwodów łowieckich powiatu łęczyckiego odbyły się trzecie powiatowe łowy na lisy powiatu łęczyckiego. Organizatorem łowów była Komisja Hodowlana Okręgowej Rady Łowieckiej w Łodzi. 11 kół łowieckich oraz klub niemieckiego terriera myśliwskiego polowało indywidualnie i zbiorowo na lisy na terenie dzierżawionych obwodów łowieckich. W polowaniu brało udział 120 myśliwych wspieranych przez 15 psów norowców, które pracowały na stogach, drenach i norach. Magazyn Darz Bór dostał od organizatorów zaproszenie i oto jesteśmy częścią tej wielkiej akcji ograniczania ilości lisów. Oczywiście ograniczania kontrolowanego przez odpowiednie służby, które zajmują się badaniem miejscowej populacji. A według najnowszych danych lisa na tym terenie jest kilkakrotnie więcej niż być powinno, co skutkuje coraz rzadszym występowaniem drobnej zwierzyny i dzikiego ptactwa oraz licznymi uprowadzeniami drobiu z okolicznych gospodarstw. My z naszą kamerą pojawiliśmy się drugiego dnia łowów, dołączając do myśliwych, którzy wraz z czworonożnym towarzyszem prowadzili eksmisję lisów z zajmowanych przez nie nielegalnie okolicznych stogów. Ale że nie jest to zadanie proste, przekonaliśmy się już podczas przeszukiwania pierwszego stogu.
No i, że tak powiem, postaliśmy troszkę przy tym stogu, a piesek no, nie idzie, nie może wejść.
Postaliśmy przy stogu, najprawdopodobniej stóg jest niezasiedlony. <clears throat> Dzisiejsza pogoda nie sprzyja łowom na stogach i norach. Lisy się wygrzewają w atrakcyjnych dla tego miejscach i najprawdopodobniej musimy jechać na następny stóg, żeby coś spotkać.
On też tak trochę przysiadł, nie? I pies miał problem, żeby w ogóle wejść do niego, chociaż w koło ciągle biega, jakby coś tam było teraz albo wcześniej.
Być może rano jakiś lis był na tym stogu, ale no, tak jak już powiedziałem, <clears throat> pogoda jest bardzo słoneczna, bezchmurne niebo i lisy wychodzą się wygrzewać.
Nie tylko lisy, jak widać, lubią się wygrzewać w taką pogodę na słoneczku, czyli łatwo nie będzie. Mieliśmy już kiedyś okazję polować na stogach również w trakcie łowów powiatowych, ale wtedy warunki pogodowe znacznie się różniły od dzisiejszych. Był mróz i zachmurzone niebo, więc lisy chętnie grzały się właśnie w takich stogach. Dzisiaj nie tylko pogoda nas zaskoczyła jak na tę porę roku, zaskoczyła nas nieco również mała ilość myśliwych w porównaniu z ubiegłorocznym polowaniem. Polujemy bowiem raptem z dwoma kolegami. No cóż, zawsze to jednak jakaś odmiana i nowe doświadczenie. Po krótkiej podróży docieramy pod kolejny stóg. Piesek rusza na rekonesans, ale broń nabita musi być od samego początku. Na stogach nigdy nie wiadomo, kiedy i skąd wyskoczy jakiś rudzielec, więc trzeba być czujnym od samego początku.
Gdy przyjechaliśmy do tego stogu, przyszła tutaj z niedalekich zabudowań do nas właścicielka i powiedziała, że są tu lisy, bo przychodzą do niej na podwórko i kradną jej kury. Więc w związku z tym mamy pozwolenie i spróbujemy wygonić rudzielca i pomóc właścicielce z problemem.
Pod taką eskortą kury od razu poczuły się pewniej i wybiegły na środek pola zapolować na robala. Na stogu rządzi teraz Bero, który wyraźnie poczuł jakiegoś lokatora, ale nie mamy pewności ani kto to jest oraz czy aby aktualnie nie przebywa poza domem. Choć ślady, jakie po sobie zostawił na śniegu, wskazują zdecydowanie na lisa.
Szukaj, Bero. Szukaj. Szukaj. Szukaj, Bero.
Szukaj, szukaj. Jeśli w środku jest lis, to jest duża szansa, że Bero go stamtąd wykurzy. Czasem jednak, choć wszystko wskazuje na obecność w stogu rudej kity, mimo długich poszukiwań, pies i myśliwi muszą uznać wyższość przebiegłego lisa i opuścić jego posesję. My tym razem pracowaliśmy z psem około kwadransa, ale wszystko wskazuje na to, że ta posiadłość przynajmniej chwilowo jest opuszczona.
Sławku, jak przyjechaliśmy tutaj na to miejsce, spotkaliśmy właścicielkę, która wyszła do nas i mówiła, że tu są lisy. Często się zdarza tak, że rolnicy tak przychylnie są nastawieni do tego typu polowań?
W większości przypadków tak. W zasadzie prawie we wszystkich przypadkach nie zdarza nam się z wszystkimi rolnikami, staramy się współpracować W dobrym tego słowa znaczeniu. Zawsze pytamy o zgodę na wejście po prostu i na polowanie na stogu. Rolnicy przychylnie bardzo nas przyjmują, ponieważ no, lis jest też kłopotem dla nich. Tak jak tutaj żeśmy dojeżdżali do stogu, spytaliśmy właścicielki, czy możemy zapolować, to przyjęła nas z otwartymi rękoma, bo sama stwierdziła, że niedawno jej lis coś zabrał z kurnika.
No właśnie, i tak to właśnie bywa z tymi lisami. Czy ten piesek tak na 100% zawsze, że tak powiem, wywęszy lisa?
W większości przypadków daje radę, jeżeli jest lis, to ten stóg jest bardzo chętnie przez niego opolowywany.
Tutaj widzieliśmy wejścia, ale takie mniejsze, drobne, tak jakby to nie był lis.
Tak, często w takich stogach przy gospodarstwach zasiedlają kuny i tchórze. No niestety otwory są zbyt małe, żeby pies wypędził tego drapieżnika ze stogu.
Pojedziemy dalej, sprawdzimy na kolejnym stogu. Mamy co robić, dzień jeszcze długi, więc wybieramy się do kolejnej miejscówki.
Nie udało się więc zrobić dobrego uczynku i złapać miejscowego złodzieja kur. Pora ruszać dalej. Według kolegi Sławka w okolicy takich większych lub mniejszych stogów jest około 80, więc jest z czego wybierać. Może uda się pomóc innemu gospodarzowi w zlikwidowaniu problemu znikających kur i przepędzić dzikiego lokatora z czyjejś posesji.
Dlaczego omijamy ten stóg?
Pies wyraźnie przeszedł obok okien, no i nie zaznaczył, żeby tam przechera był dzisiejszego dnia.
Ten stóg jest też nietypowy trochę, nie? Troszeczkę kostki, troszeczkę balotów,
Tak, takie stogi jest bardzo ciężko opolować. No i kończyłoby się to na tym, żebyśmy mogli rozbierać też ten stóg, żeby się dostać i wyjąć pieska razem z lisem.
a później go poskładać.
Dokładnie tak, to już jest gorsza sprawa.
Na szczęście w pobliżu mamy drugi, więc idziemy do niego.
Do niego tak jest.
A więc kolejny pustostan. Może dach przeciekał, albo przeciągi były. Tak czy inaczej musimy przejść kilkadziesiąt metrów i sprawdzić kolejny stóg. Po drodze jest chwila na koleżeńską pogawędkę, bo tu nie obowiązuje cisza jak przy polowaniu na jelenie. Nasz stóg nie wygląda zbyt okazale, ale kto wie, może jakiś mniej wymagający mykita skusi się na niski czynsz. Pora zająć dogodne miejsca i przygotować broń.
Szukaj, szukaj, dobry, tak? Szukaj, Bero.
Pies już szuka przechery i penetruje każdą możliwą dziurę w stogu. Tym razem, jeśli ktoś zamieszkuje te baloty, to długo nie powinien kazać na siebie czekać.
Stóg jest niewielki i pies dość szybko zalicza wszystkie możliwe tunele prowadzące wzdłuż i wszerz budowli. Jeszcze jedno kółko i chyba znów nikogo nie zastaliśmy w domu. Co prawda myśliwym cierpliwości nigdy nie brakuje. Tym na czterech łapach, jak widać, również, ale raczej nie jest możliwe, aby gdzieś w środku ukrywał się jakiś drapieżnik. Trop niewątpliwie jest, ale kolejny lis zażywa gdzieś w okolicy kąpieli słonecznej, zostawiając opustoszałe mieszkanie. Zresztą gest Przemka mówi sam za siebie. Nic tu po nas. Nie jest łatwo przemieszczać się między kolejnymi stogami. Nasiąknięta ziemia klei się do butów i sprawia, że ciężko stawiać kolejne kroki. Na szczęście trudy marszu w tak ciężkich warunkach rekompensuje nam wspaniała słoneczna pogoda. Ale taka wiosenna aura niestety jest jednocześnie naszym dzisiejszym przeciwnikiem. Przynajmniej jeśli chodzi o polowanie na stogach. Jedyną oznaką kalendarzowej zimy jest zabłocony śnieg, którego gruba warstwa zalega jeszcze w przydrożnych rowach. Przed nami jednak kolejne stogi do polowania i nie ma czasu na rozprawianie o pogodzie. Podczas takich łowów bardzo ważna jest logistyka, czyli zaplanowanie, które stogi po kolei sprawdzamy. Najwięcej bowiem czasu traci się na przemieszczanie między łowiskami. Tym razem trafiliśmy na prawdziwą rezydencję. Tutaj korytarze ciągnące się wzdłuż budowli mogą kryć wiele niebezpieczeństw. Trzeba więc być bardzo ostrożnym. Na pierwszy rzut oka nic nie widać, ale poczekajmy na sygnał od pieska, czy będzie do kogo wypalić z dwururki. Nasz piesek jednak, mówiąc kolokwialnie, olał tym razem sprawę i nie był zainteresowany sprawdzaniem kolejnego pustego stogu. Kolejną porażkę postanowiliśmy jednak pożytecznie wykorzystać.
Skąd pomysł na tego typu polowanie w powiecie łęczyckim?
Pomysł na takie polowanie w zasadzie, które jest zorganizowane przez Komisję Hodowlaną Okręgowej Rady Łowieckiej w Łodzi, podpatrzyliśmy u kolegów z Wielkopolski, gdzie koledzy w Wielkopolsce już od dobrych, może nie kilkunastu, ale pewnie 7-8 lat organizują takie powiatowe polowania na lisy w swoich powiatach na terenie Wielkopolski. Podpatrzyliśmy, przyjęło się to w naszym powiecie łęczyckim i dzisiaj już trzeci rok z rzędu odbywają się już trzecie powiatowe łowy na lisy.
Byliśmy w Wielkopolsce i tam mówili nam koledzy, że efekty tych polowań były bardzo dobre. Jak zaczynali polować, ta populacja lisa była bardzo duża. A jak tutaj u was, na waszym terenie to wygląda?
Jak zaczynaliśmy 3 lata temu właśnie z ideą powiatowych łowów na lisy, liczebność lisa wynosiła około 9 sztuk na 1000 hektarów, czyli zgodnie z wszelkimi zasadami gospodarki łowieckiej o wiele za dużo, bo no, liczebność powinna być na poziomie 2-3 na 1000 hektarów, czyli no o wiele za dużo.
Jak jest teraz?
Teraz w ostatnim sezonie łowieckim w powiecie łęczyckim liczebność lisa to około 6 sztuk na 1000 hektarów, czyli spada.
Jest postęp.
Jest postęp. No, chcieliśmy jako Komisja Hodowlana rozpopularyzować polowanie na lisa, bo w naszych łowach regulamin przewiduje, że można polować wszystkimi możliwymi, zgodnymi z regulaminem polowań metodami, czyli na przykład na stogach, na wabia, z zasiadki, zbiorowo. Dzisiaj koledzy też w naszym kole łowiec polują zbiorowo. I chcieliśmy rozpopularyzować polowanie na lisa wszystkimi możliwymi metodami, tak aby doprowadzić do tych 2-3 osobników na 1000 hektarów, żeby łatwiej było tej zwierzynie drobnej się odbudować na naszym terenie.
Czy dużo strzelacie zwierzyny drobnej? Czy inaczej, czy dużo więcej jest, powiedzmy, tej zwierzyny drobnej dzięki tej redukcji populacji lisa?
Liczebność zwierzyny drobnej no jest taka zależność, że zmniejszyła nam się liczebność lisa i od razu liczebność zwierzyny drobnej podskoczyła do góry też. Widzimy to nawet na przykładzie swojego koła, tutaj na terenie którego polujemy, gdzie no, w tym roku jest na pewno więcej bażantów, jest więcej zajęcy. No, co do kuropatwy, to jej stan jest no, najtrudniej nam odbudować, no ale staramy się robić coś, aby tej zwierzynie pomóc odbudować się.
Staramy się od samego rana na tych stogach pomagać i drobnej zwierzynie, i drobnym gospodarzom. I niestety nie możemy nikomu przynieść ulgi. Przypuszczenia kolegów odnośnie pogody potwierdzają się w 100%. Mimo zaliczania kolejnych stogów i kolejnych sygnałów od miejscowych rolników o grasujących w okolicy lisach, nasze słomiane domy jeden po drugim okazują się nie mieć żadnych lokatorów. Przynajmniej w tej chwili.
Przy stogu są ślady lisów, ale stare, więc jest szansa, że lisy tutaj były, albo może są w środku. Pies dwa razy wchodził do stogu, ale niestety wyszedł z niego sam.
Pies wybiega sam, ale my na szczęście na dzisiejszym polowaniu nie jesteśmy sami. W końcu to łowy powiatowe, więc okoliczne łąki, pola i lasy roją się od kolegów myśliwych.
Tomku, i co? Chyba koniec z tym stogiem dzisiaj.
Tak, no widzieliśmy, że piesek ochoczo pracował na tym stogu, ale no niestety przeszedł jednym oknem, drugim, no i chyba pana lisa dzisiaj nie ma w domu.
W związku z tym, że nie ma lisa na stogach, mamy chyba alternatywę. Sławku, mówiłeś coś, że możemy dołączyć do kolegów, którzy polują zbiorowo.
Mamy alternatywę. <clears throat> Polowanie dzisiaj odbywa się u nas na dwie grupy. Jedna na stogach, druga zbiorowo metodą pędzeń. Nie ma lisów w stogach. Jedziemy szukać ich w trzcinach, w laskach, kępach. Może je tam znajdziemy.
Słuchajcie, dobra rada, zmieniamy miejsce i idziemy polować zbiorowo.
Bez żalu więc żegnamy się z pustymi dzisiaj stogami i przejeżdżamy kilka kilometrów, aby dołączyć do grupy myśliwych polujących nieco inaczej niż my.
Dojechała właśnie ekipa kolegów, z którymi postanowiliśmy zapolować na lisy inną metodą, czyli pędzeń. Za nami trzcinki, które za chwileczkę przepędzimy. Zaczynamy akcję.
Trzcinka rzeczywiście wygląda obiecująco, tym bardziej, że nieopodal harcuje potencjalny obiad naszego rudzielca, a nawet dwa obiady. Za chwilę para kogutów będzie miała ochronę lepszą niż prezydent. Trwają ostatnie narady dotyczące sposobu pędzenia i lada chwila ruszymy na łowisko. Tym razem lisa będziemy szukać nie w domu, a w terenie. Podczas polowania albo w trakcie zażywania słonecznej kąpieli. Kilkunastoosobowa grupa myśliwych oraz naganiaczy zmierza w kierunku zmarzniętych mokradeł. Jeśli w trzcinach znajduje się przechera, na pewno go wypłoszymy. A wtedy nie powinien nam umknąć. Pozostaje tylko jedno pytanie, które towarzyszy nam dzisiaj od rana. Czy aby na pewno on tam jest? Przekonamy się już za chwilę. Ostatni koledzy dotarli na swoje stanowiska, a naganka już zaczęła hałasować jak kibole na polskich stadionach. No, może mniej przeklinają. Pierwszy nie wytrzymuje obserwowany przez nas wcześniej kogut, który spanikowany postanawia oddalić się z tego miejsca. A lis? Lis albo tu w ogóle nie zawitał, albo czmychnął, zanim myśliwi zamknęli okrążenia. Tak czy inaczej, szybkie pędzenie dobiegło końca, więc pora opróżnić lufy z nabojów i zmienić łowisko. Tylko wpierw trzeba się nieco podsuszyć i wylać nadmiar wody z buta.
Przepraszam, kolega jest prowadzącym dzisiejsze polowanie. Dużo już dzisiaj pędzeń udało się zrobić?
To było 11.
To było 11.
11 pędzenie, jeszcze mamy 3 albo 4, no nie wiadomo, ile nam się to uda.
Ale ta metoda jest skuteczna, bo słyszałem, że udało się coś już strzelić od rana.
Do tej pory święty Hubert dwoma obdarzył, no zobaczymy, jak dalej.
No na 11 pędzeń tu widzieliśmy koguty i kury, bażancie.
<laughs> Koguty to praktycznie w każdych pędzeniach są, no ale my dzisiaj tylko skupiamy się na liskach.
Czyli chronimy tą drobną zwierzynę, którą lisy zaduszają.
No niestety, no, lis to jest pierwszy, który podbiera tą drobną zwierzynę.
Taki już los drapieżnika, że jeść coś musi. To i podbiera, co popadnie, a że po udanych akcjach szczepienia i spadku popularności futer z lisa jest go w polskich lasach w nadmiarze, to jak zawsze w takich przypadkach na myśliwych spoczywa obowiązek utrzymania równowagi w naturze.
Dlatego nie tracimy czasu i pędzimy na kolejne pędzenie. Tym razem do przeczesania młodnik, w którym również może się ukrywać ruda kita. Koledzy kolejno zajmują przypisane im stanowiska i pewnie po cichu liczą, że to akurat przed ich oczami ukaże się sprytny przechera. Pan redaktor tym razem na najbardziej wysuniętym do przodu stanowisku, również z nadzieją na pierwsze dzisiejszego dnia trafienie. Prowadzący polowanie daje sygnał do rozpoczęcia pędzenia.
Jesteśmy już na swoim stanowisku. Naganka właśnie ruszyła. Czekamy, czy jakiś lis wyparuje w naszą stronę. Jesteśmy na flance. Z tyłu mamy czoło, więc czekamy. Stanowisko dobre. Obserwujemy, co się będzie działo.
No i proszę, słychać strzały. Nie wiemy tylko, czy ktoś wypalił z dwururki do lisa, czy skusił się na zająca, który właśnie wyparował z młodnika po naszej stronie. Jak tylko skończy się pędzenie, zapytamy kolegów z naprzeciwka, co mieli na muszce.
Były dwa strzały, koło nas wybiegł zając, ale strzały były z tamtej strony, więc prawdopodobnie lis leży. Ale nie mamy tej pewności, więc za chwilę pójdziemy to sprawdzić. No i koniec pędzenia. Idziemy patrzeć, co tam się wydarzyło. O, widzę, że cała tutaj ekipa już jest. Proszę kolegów, kto strzelał? Bo słychać było strzały. No, przyznawać się, takie miny tutaj. A pewnie kolega.
Jak najbardziej.
I do czego?
Do liska.
Na pewno, bo my zająca widzieliśmy.
Na pewno. <laughs> No, widocznie może się przebrał.
A tu kolega podobno też coś tam pogonił.
Ja też do liska strzelałem.
Do tego samego?
Do tego samego, tylko już tak szybko szedł, że dość daleko był, że no nie trafiłem go.
Tak koledzy widzieli lisa, to na pewno był lis, bo nie wierzę, że pomylili go z zającem. Nie da rady.
Nie, nie, nie zając na pewno.
No dobrze, no to wierzymy i jedziemy na następne pędzenie.
Właściwie to nie jedziemy, tylko pędzimy właśnie, bo czasu coraz mniej, a tu jeszcze trzeba pokot zrobić. Mimo ładnych kilku godzin spędzonych w łowisku, pieski wydają się jeszcze nieusatysfakcjonowane dzisiejszymi dokonaniami i rwą do przodu jak nakręcone. Pogoda wciąż dopisuje, dlatego dzisiejsze polowanie jest wyjątkowo przyjemne. W planach jest jeszcze jedno pędzenie, więc wysłużona już trąbka ostatni raz da dzisiaj sygnał do rozpoczęcia polowania, ale to już w innym miejscu.
Mamy ostatnie, 13. pędzenie. Ma być miot pocieszenia. Pytanie dla kogo? Dla nas czy dla zwierzyny? Mamy nadzieję, że lisom się nie uda i my coś strzelimy.
A więc pora na ostatni miot. Szkoda, że akurat 13, ale z drugiej strony nigdy nie wiadomo, dla kogo ta trzynastka okaże się dzisiaj pechowa. My oczywiście mamy nadzieję, że nam przyniesie szczęście i na pokocie znajdzie się jeszcze miejsce dla jakiegoś jednego drapieżnika. Tak jak na czapce kolegi znalazło się miejsce na pokaźną kolekcję myśliwskich emblematów różnych kół łowieckich. Bardzo ładnie. Tymczasem prowadzący i sygnalista w jednym już czeka na rozpoczęcie pędzenia. Zmaganiom myśliwych przygląda się wychudzony wilczur, porzucony w lesie przez zdziczałych właścicieli i skazany na głodową śmierć. Brak słów na potępienie takiego bestialstwa. No ale wróćmy do polowania, bo z głębi lasu zaczynają już dochodzić do nas odgłosy naganki. Na prawej flance spokój i cisza, ale z lewej strony zauważamy jakieś poruszenie. Nie, to tylko kolega przestępuje z nogi na nogę, żeby się trochę ogrzać. Wydaje się, że coś jednak przemknęło nam gdzieś między drzewami i pobiegło na prawą flankę. Oho, ktoś strzelał. To ostatni na linii kolega miał szczęście tym razem. Okazało się, że to właśnie lisica przemknęła przed wszystkimi myśliwymi i wyszła pod lufę temu na samym końcu. Wygląda na to, że był to ostatni pozyskany drapieżnik na dzisiejszych łowach, bo z pustej lufy to chyba nic nie da się ustrzelić. Cóż, już wiemy, dla kogo trzynastka okazała się pechowa.
Oj, proszę, proszę, jednak prowadzący polowanie dotrzymał słowa. Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
W poprzednim miocie się nie udało, a w tym
Jednak się udało. 13. niepechowy jednak się okazał. Udało się. Rudy leży.
leciał przez całą flankę, że tak powiem, no i doleciał do kolegi.
No akurat się udało, że akurat do mnie doleciał <laughs> i <laughs> przeskakiwał przez rów, noga mu się powinęła. <laughs> Skręcił kark.
Więc co, Darz Bór.
Darz Bór.
Zmierzamy już do samochodu, bo to koniec polowania, ale trzeba jeszcze dodać, że w końcu kolegom udało się strzelić 10 lisów. Dwucyfrowa liczba. Po raz pierwszy od długiego czasu. W końcu przynieśliśmy komuś szczęście.
Gratulacje.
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 Dziękuję.
Koledzy, dziękuję za bardzo przyjemne polowanie. Polowanie na 6 myśliwych, żeśmy upolowali 3 lisy. Odbyło się w bardzo przyjemnej atmosferze, przede wszystkim bezpiecznie. Dziękuję Nagance, która chodziła naprawdę perfekt.
Nie mamy tutaj trębacza, a może minutą ciszy lis na pokocie.
Trzy lisy podczas dzisiejszego polowania to może nie za wiele, ale pamiętajmy, że to jedynie część wspólnych łowów całego powiatu. Dlatego całościowy wynik poznamy dopiero na wspólnym pokocie, który odbędzie się w pięknej scenerii Term Uniejowskich. Ale o tym opowiemy Wam już za tydzień w kolejnym odcinku magazynu łowieckiego Darz Bór.
Spotykamy się, koledzy, o 8 u gospodarstwie Czajków.